Główny programista, starszy projektant, scenarzysta, grafik itd. Itp. W branży gier stanowisk jest wiele, a na każdym zadania są, no właśnie, jakie? Spróbujemy ten węzeł gordyjski rozwikłać i podpowiedzieć, jaką szkołę warto skończyć, by pracować w tak zwanym gamedevie.
To są to takie skoki adrenaliny i skoki euforii.
Domorośli programiści często nie dają rady.
Nie, nie, nie robimy eksperymentów.
Do zadań product managera przede wszystkim zależy zarabianie pieniędzy.
Nie są to jakieś tylko suche numerki.
Takie rzeczy będą jakby coś tam wycinane i tak dalej, tak?
Zaczniemy od stanowiska chyba najprostszego, wydawałoby się.
Jestem senior writerem, czyli jestem odpowiedzialny za językową, pisaną i także mówioną stronę naszych gier. Przy pierwszej grze pracowałem jako scenarzysta i autor dialogów, także jako człowiek, który wyszukiwał aktorów, którzy by nam nagrywali głosy, później nagrywał fizycznie przez sieć z nimi te głosy, reżyserował sesje nagraniowe. Odpowiadałem także za lokalizację do w sumie 8 języków, łącznie z polskim, do której grę zrobiliśmy. Przy kolejnych grach bardziej te zadania zostały zepchane na zespół, ja je nadzoruję, ponieważ bardziej jestem zajęty promowaniem naszych gier.
Równie proste zadania co scenarzysta ma programista, który po prostu implementuje. Niemniej, co programista, to inne podejście.
Moja praca polega na implementacji pomysłów kolegów i przekładanie ich na język, który rozumieją komputery.
Jestem programistą gameplaya, czyli zajmuję się implementacją mechanizmów gry. No i moja praca wygląda tak, że spotykam się z designerami. Oni mówią mi o mechanizmach, które chcieliby mieć w naszej grze.
Ale to też nie jest tak, że jestem tylko wyrobnikiem, no bo po pierwsze mogę mieć własne uwagi co do tego, po drugie często przy porządkowaniu tych pomysłów i uściślaniu ich, no wychodzi parę błędów, które trzeba poprawić.
Ta praca jest tyle ciekawa, że jest w niej mnóstwo wyzwań i bardzo takiego po prostu kombinowania, tak? Bo daną funkcjonalność można zaimplementować na wiele różnych sposobów i czasem najwięcej czasu właśnie spędzam myśląc, jak to zrobić najlepiej.
Najtrudniejsze jest to, że cały czas coś się zmienia. Taka gra w trakcie produkcji to żywy twór i często niektóre pomysły upadają, a niektóre pojawiają się nowe już w trakcie całej produkcji.
Non stop balansuję się pomiędzy skrajną euforią i skrajną frustracją.
Najwięcej satysfakcji sprawia mi to, że te parę linijek kodu, które napisałem, zaczyna żyć własnym życiem.
I skoki euforii, tak? To właśnie daje taki bodziec do dalszej pracy i takiego, powiedzmy, kopa.
Ja mam wykształcenie wyższe, informatyczne, jestem po Politechnice Warszawskiej.
No to skończyłem informatykę na Politechnice i też skończyłem SGH.
Ale rzadko kiedy używam wiedzy wyniesionej z tych uczelni.
Bardzo mi się przydaje, bo na uczelni mieliśmy sporo zajęć związanych mniej lub bardziej z tworzeniem gier.
To, co jest ważne i czego właśnie nauczyłem się studiując, to jest zdolność szybkiego uczenia się i przyswajania nowych technologii, nowych koncepcji, idei.
Jeśli ktoś chciałby pracować na podobnym stanowisku do mojego, no to oczywiście polecam wykształcenie ścisłe, najlepiej od razu informatyczne, programistyczne.
Wystarczy samemu dużo spędzić czasu, tam czytając właśnie jakieś książki, bo jest dużo dobrej literatury na temat robienia gier, lub po prostu przeglądając jakieś strony internetowe, no i też po prostu grając.
Jeśli tak trudno powiedzieć coś jednoznacznego o scenarzystach czy programistach, to może z grafikami będzie łatwiej? Przede wszystkim nadzoruję tworzenie nowych postaci do gry, co oznacza, że gromadzę zasoby i zarządzam zespołem.
Mainly, I oversee the character production for our new project. This includes preliminary design.
Jestem grafikiem, a jednocześnie z uwagi na to, że robię rzeczy 2D, jestem rysownikiem, to moja rola bardziej polega na rysowaniu jakichś obiektów.
Creating art for video games is pretty exciting, something I've always been interested in since I was a child, and having the opportunity to do that professionally is pretty exciting.
Tworzenie grafiki do gry wideo to świetna sprawa. Interesowałem się tym od dziecka. Zajmowanie się tym zawodowo jest super.
Zawsze jak zaczynamy jakąś część gry do zrobienia, to tworzymy jakieś bardziej koncepcyjne rzeczy, czyli testujemy pewne rozwiązania, patrzymy, jak to się sprawdzi, a pokazujemy to osobom, zbieramy jakieś tam uwagi, jak się komuś to podoba, czy to się sprawdzi w oczach potencjalnego odbiorcy i dopiero później tworzymy jakby bardziej finalny wygląd tego, to znaczy już dokładamy jakąś taką ładną oprawę, czyli ilość godzin po prostu trzeba włożyć w dopracowanie danej rzeczy, jakieś animacje, efekciki, coś co po prostu stworzy taki bardzo finalny, czysty wygląd.
Game development is usually a very fast-paced production cycle, and getting things done on time and maintaining
Tworzenie gier odbywa się w dużym tempie, więc zawsze wyzwanie stanowi utrzymanie wysokiej jakości w tak krótkim czasie.
Największa frajda jest chyba w tym, że tworzę rzeczy, które później w grze są od razu widoczne.
When I went to school for this, was about 16 or 17 years ago.
Kiedy zaczynałem edukację te 16-17 lat temu, nie było szkół uczących grafiki komputerowej do gier.
There really was no school specifically for video game development.
Mieszkałem wówczas w Dallas i uczęszczałem do tamtejszego Instytutu Artystycznego, gdzie był kurs grafiki i multimediów.
At the time I was living in Dallas, Texas, and there's Art Institute of Dallas is where I went to school.
Wykształcenia, które mi się przydaje w pracy, skończyłem szkołę animacji, która trwała rok, tylko to była troszeczkę inna szkoła niż większość szkół w Polsce, które działają w trybie 3-5 lat. Nasza trwała rok, miała zajęcia 6 dni w tygodniu.
There's definitely like some core skills like painting and sculpting.
Są pewne konieczne, podstawowe umiejętności, choćby szkicowanie.
Fine arts is really the basis of any art.
Taka wiedza fundamentalna, będąca podstawą każdej sztuki.
I would definitely recommend traditional skills or a bachelor's degree in fine arts.
Oczywiście polecam naukę w klasycznych akademiach sztuki, choć aktualnie jest wiele szkół uczących specjalnie na potrzeby gier wideo.
Fortunately now there's a lot of schools that offer.
Mi się wydaje, że generalnie w Polsce jest jeszcze trochę problem z tymi szkołami, także najlepsze wykształcenie to przesiedzenie ileś godzin przed biurkiem i przeszperanie internetu, bo dzisiaj materiały są bardzo łatwo dostępne. Jest to po prostu kwestia cierpliwości, motywacji, pogrzebania i naprawdę skorzystania z tych materiałów, a nie po prostu ich przejrzenia.
Miało być prościej, ale wcale tak nie jest. Może zatem w ramach oddechu coś o testowaniu. Bo czy może być coś skomplikowanego w sprawdzaniu innych?
Zajmuję się testowaniem, czyli pilnowaniem Aby gra była spójna z założeniami twórców, designerów. To przede wszystkim, ale też żeby gra była spójna, jeżeli chodzi o zasady fizyki, czyli takie bardzo oczywiste zasady w naszym świecie, tak? No i oczywiście pilnujemy też jakości, żeby wszystko, co dzieje się w grze, jeżeli mamy jakieś uwagi co do historii, jeżeli ona według nas jest niespójna, jeżeli powiedzmy coś nie trzyma się kupy, wtedy jakby dajemy o tym również znać. Błędy bywają różne, więc współpracujemy z różnymi działami, ze wszystkimi tak naprawdę.
Testowanie i tworzenie grafiki spośród wymienionych wcześniej zadań wydają się najprostsze. Cóż zatem powiecie o zadaniach koordynatora projektu? Czym taki ktoś się zajmuje?
Do zadań product managera przede wszystkim zależy zarabianie pieniędzy, zapewnianie, że tak powiem, rozrywki społeczności, community, czyli obsługa forum, tworzenie newsów, tak, obsługa fanpage'a. Potem jest, że tak powiem, nadzorowanie tam pracy programistów, grafików i tak dalej. Product manager współpracuje praktycznie z każdym w firmie, od człowieka, który na przykład siedzi w serwerowni na dole, tak, po samego prezesa, bo każdy coś może od niego potrzebować i odwrotnie. Kończyłem finanse i bankowość, nie skończyłem oczywiście, nie ma się co wstydzić. Jeszcze byłem wcześniej na przykład na informatyce, ale tam to się jedynie nauczyłem dobrze grać w Quake'a. Wszystkiego, czego się nauczyłem sensownego i takiego ważnego dla mnie zawodowo, to się nauczyłem tutaj.
A zatem koordynator projektu zajmuje się wszystkim i niczym, jak szef studia, chyba.
Zajmuję się tymi grubszymi sprawami w firmie, czyli głównie częścią biznesową, pozyskiwaniem kapitału, tak, zarządzaniem budżetem, zajmowaniem się planowaniem długoterminowych zadań w firmie, tym, czym powinniśmy się zajmować za rok, dwa, trzy. Gram w bieżące wersje, które powstają, przyglądam się prototypom i później oczywiście kolejnym wersjom, które powstają, więc patrzę, tak, czy te gry są zgodne z tym, co planowaliśmy. No, staram się zwracać uwagę na to, czy projekt realizujemy oprócz tego, żeby był wysokiej jakości, to czy ma cały czas ten potencjał komercyjny, który chcieliśmy, żeby gra miała. Inne wyzwania były na samym początku, kiedy zakładaliśmy spółkę, inne są teraz. Na samym początku no, wyzwaniem było to, żeby pozyskać finansowanie do tego, co chcemy zrobić. Później wyzwaniem było zrobić pierwszą dobrą grę i ją wypromować. Tutaj duży nacisk położyliśmy na promowanie. Myślę, że najwięcej satysfakcji daje olbrzymia przestrzeń swobody w tym, co robimy. Jesteśmy zupełnie niezależni, dzięki czemu możemy robić takie gry, jakie chcemy. Jestem absolwentem Politechniki Wrocławskiej Wydziału Zarządzania. Trochę się przydało, ale myślę, że branża jest tak specyficzna, że jednak większość tego, co mam nadzieję umiem, nauczyłem się już, że tak powiem, na polu bitwy, czyli działając w spółce, która tworzy gry. Pewnie dobre wykształcenie, skończenie dobrej szkoły pomoże W zarządzaniu projektem, czy w takim dobrym, szerszym spojrzeniu na projekt, że jest to jednak też dzieło sztuki, tak? Gra komputerowa nim jest, ale jest też to produkt, którym trzeba zarządzać, więc z tego powodu przypuszczam, że dobra szkoła ekonomiczna pomoże.
Przyszedł wreszcie czas na najtrudniejsze do ogarnięcia stanowisko, czyli designera albo projektanta. A projektować można różne rzeczy. Misje, poziomy, całą grę.
Przede wszystkim współuczestniczę w wymyślaniu koncepcji gier.
Jestem odpowiedzialny z jednej strony za stworzenie wizji gry, takiej kreatywnej, a z drugiej strony za jakby przekazanie jej do zespołu, praca z całym zespołem.
Praca quest designera polega na projektowaniu przygód. Czyli moim zadaniem oraz innych ludzi pracujących na podobnym stanowisku jest tak jakby zaprojektowanie, a potem wdrożenie takiej przygody już w samym silniku.
Kolejna rzecz to jest po prostu nadzorowanie realizacji tych produktów, no i zawsze jest ten etap finalizacji, kiedy też bardzo mocno się angażuję jakby w finalizację projektu.
Zaczynamy od jakiejś generacji pomysłów, mamy konkretny problem <clears throat> do rozwiązania, że to jest bardzo ogólno postawione, jakie player experience chcemy, żeby gracz miał w naszej grze, to znaczy, żeby co było dla niego fajne.
Siadam na ogół z szefem działu grafiki, jeszcze z chłopakami innymi i wymyślamy koncepcję gry, tak? Wymyślamy sobie kilka różnych koncepcji gier, co moglibyśmy zrobić, w którym kierunku pójść.
Bardzo blisko współpracujemy ze scenarzystami. To są ludzie, którzy tworzą cały zrąb fabuły do gry. Bierzemy taki scenariusz i dodajemy do niego wszystkie elementy rozgrywki, które chcemy mieć w grze, całą mechanikę. Układamy z tego działającą przygodę.
Jest taki etap prototypowania, który zazwyczaj zajmuje od miesiąca do dwóch, kiedy po prostu współpracuję z tym designerem, który się już będzie konkretnie tym projektem zajmował. No i kiedy razem staramy się doprowadzić do takiej wersji grywalnej.
Generujemy sobie te pomysły, później sobie patrzymy na nie i zastanawiamy się, które są fajne, które są niefajne.
Najpierw na papierze, na schemacie układamy sobie wszystkie możliwe wybory, ich konsekwencje, budujemy cały schemat fabularny, obkładamy to później gameplayem, a następnie przy pomocy naszych narzędzi, naszego toolsetu i języka skryptowego tworzymy już działający quest.
Jak już z grubsza wiemy, co chcielibyśmy zrobić, co nam się wydaje, że jest sensowne, to przechodzimy do budowania prototypów.
Z mojego doświadczenia wynika, że najtrudniejsze jest zbudowanie logicznej struktury fabularnej, bo jednak gra to nie jest książka, ani to nie jest film. Tu gracz ma pełną swobodę działania. No, w pewnym oczywiście zakresie, na którym mu pozwolimy, ale jednak to gracz decyduje o tym, co robi. W związku z tym my musimy zapewnić, że każdy jego krok, który zrobi, jest wsparty przez grę. Czyli musimy tak zbudować strukturę questu, że ono się nigdy nie zepsuje, czyli przewidzieć, że gracz może wejść tym wejściem, może wejść innym, może zrobić coś wcześniej albo coś później. I czasem z tego nam się robi taki schemat, taki pająk wręcz bloczkowy.
Najfajniejsze jest tak naprawdę budowanie tego wszystkiego, to znaczy i koncepcyjna praca jest bardzo ciekawa, dlatego że to jest takie szukanie inspiracji I zamienianie ich w jakiś pomysł na produkt. A potem oczywiście bardzo przyjemny jest moment, kiedy to wszystko powstaje, kiedy to już jest namacalne, fizyczne, widać, że się w to da grać.
Najtrudniejszą rzeczą w pracy designera, wydaje mi się, jest efektywna komunikacja, to znaczy sprawienie, żeby cały zespół pracował do tego samego celu w efektywny sposób.
Ja akurat jestem z wykształcenia archeologiem i kiedyś pracowałem czynnie w tym zawodzie.
Ja żałuję, że nie studiowałem psychologii. Wydaje mi się, że to jest dziedzina, która by mi pomogła w wielu, wielu aspektach przy robieniu gier.
Studiowałem psychologię, a konkretniej psychologię technologii informacyjnych, tak można powiedzieć, takie ujęcie, gdzie na studiach zajmowałem się głównie interakcją człowieka z komputerem, projektowaniem interfejsów, projektowaniem właśnie user experience i to mi się bardzo przydaje w pracy. To myślę, że to jest taka odpowiedź, która nie będzie częsta wśród deweloperów gier.
Są te szkoły, tak? Teraz powstają różne szkoły designu. Znaczy to one są krótkie, więc to trudno nazwać taką pełną edukacją. Myślę, że to jest, że fajnie na pewno na coś takiego pójść.
Mamy bardzo niewiele uczelni, które pozwalają na kształcenie się w tym kierunku. A nawet jeśli już są takie kierunki, to niestety w bardzo wielu przypadkach ludzie, którzy je kończą, niestety nie uzyskują odpowiedniej wiedzy, bo prawda jest taka, że ludzie, którzy tam wykładają, nie zawsze są deweloperami.
Wiedza jest bardzo ważna i jest jej na świecie coraz więcej w ogóle o teorii powstawania gier, o teorii designu i na pewno w literaturze dobrze jest się orientować.
Ale jeśli ktoś na przykład lubi, nie wiem, FPS-y, to myślę, że trzeba sięgnąć też i do architektury. Tam też są niesamowite, ciekawe książki, które opisują na przykład jak opowiadać przestrzenią, jak tego gracza kusić w tej przestrzeni, żeby on na przykład wykonywał to, co my chcemy.
Jak widzicie, dróg do bycia twórcą gier jest wiele. Funkcji także. I doboru szkół czy studiów w zasadzie nic nie ogranicza. Musicie jednak zdawać sobie sprawę z jednej, najważniejszej chyba rzeczy.
Prawdziwa gra powstaje w procesie prototypowania, tak? Znaczy nie wychodzi jak diabeł z pudełka z głowy designera, tylko to jest długi, iteracyjny proces budowania prototypów, patrzenia, dlaczego on nie jest taki fajny, jak mi się wydawało i budowania na tym kolejnego kroku do tej wspaniałej gry, którą wszyscy chcą, żeby powstała.